I sąsiedzi pytają Noego: Noe, co ty w ogóle robisz? A on mówi: będzie ulewa, będzie padać. Będzie, słuchajcie, potop, trzeba się ratować. Czy chcecie ratować się ze mną? I myślę, że w tym momencie Noe stał się marginesem społecznym w swojej tutaj okolicznej wiosce, w której mieszkał, ponieważ to było nielogiczne. To było nie do wytłumaczenia. Jak to budujesz arkę? Jak to potop? Jak tu deszczu nikt dawno nie widział? I co zrobił Noe? Czytamy, że przez wiarę, przez to, że miał wiarę, potępił świat. Co zrobił? Uwierzył bardziej temu, co powiedział do niego Bóg, niż okolicznościom, które mówiły zupełnie co innego. I to jest, słuchajcie, bardzo częsta sprawa w naszym życiu wiary, że Bóg będzie mówił jedno przez swoje słowo, a my w swoim życiu i w swoich okolicznościach życia będziemy widzieli zupełnie co innego. I tu pojawi się walka. Uwierzyć Bogu w Jego słowo, czy uwierzyć okolicznościom. Uwierzyć Bogu w to, co mówi w swoim słowie, czy uwierzyć temu wszystkiemu, jak żyją inni, co mówią inni, co mówią sąsiedzi, co mówią okoliczności.